Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z takim miksem zdrapek za 31 zł. Mamy tutaj krzyżówkę XXL za 10 zł, częściowo nadrapaną. Następnie mamy bonus 7, pierwszy raz drapana na moim kanale zdrapka i w ogóle w sumie jeszcze jej nie miałem okazji drapać, także będzie taka jakby mini premierka. Kolejna zdrapka to król, as, król, dama, w tym przypadku król, owocowa eksplozja, VABANK i zdrapeczka Super 7, także taki miksik zdrapek. Mam nadzieję, że tutaj coś fajnego uda nam się wygrać. Jeśli chodzi o krzyżówkę, to tutaj zostawiłem jeszcze 3 literki. W pierwszej krzyżówce mamy słowo bajgiel, tak, bajgiel. Następnie w drugiej krzyżówce mamy baku, także również jedno słówko. I w trzeciej krzyżówce jeszcze tutaj nic nam nie udało się utworzyć. Jeśli chodzi o bonus, no to brakuje 3 literek, także jest jeszcze szansa na ten bonusik. Także myślę, że zaczniemy od tej krzyżóweczki. Trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie łapeczki, subskrypcje, będzie mi bardzo, bardzo miło. Także zaczynamy. Tutaj oczywiście Was przybliżę. Także zaczynamy. Zdrapeczka z numerem 3 i zobaczmy, jaką tutaj mamy literkę. O, mamy tutaj literkę W, także już widzę, że w bonusie tej literki niestety nie mamy. Także bonus już na pewno nie będzie wygrany. Szukamy w pierwszej krzyżówce, W mamy w Malediwy, także tutaj mamy w tym wyrazie i ponadto, aha, jeszcze mamy tutaj Iwona. Pozdrawiam wszystkie Iwonki. I to wszystko, także przechodzę teraz do krzyżówki niebieskiej. Szukamy W. I mamy tutaj tak, urwisko. Czy mamy gdzieś jeszcze? No niestety nie, także zobaczmy do zielonej. I w zielonej, czy mamy taką literkę? No niestety nigdzie nie widzę, chyba że... Nie, raczej tutaj już nie ma, także no niestety. Także niestety taka słabiutka literka. Zobaczmy teraz kolejną i mamy R. Mamy w bonusie. No ale tu i tak już go nie utworzymy, tego bonusu. Zobaczmy, jak tutaj w wyrazach literka R nam się pojawi. Mamy tak, mamy drugi wyraz, cukiernia, Ares, S niestety jeszcze nie było, Brno, Horda, Emir. No i brakuje nam tego trzeciego wyrazu. Igor. Ale mamy jeszcze jedną literkę, także może coś nam się tutaj utworzy. W drugiej krzyżówce mamy Mehofer, Centurion, Urwisko, Raca. Mamy drugi wyraz, także super. Ogar, czy będzie trzeci? Haracz. I chyba to wszystko. Także mamy tutaj również dwa wyrazy. Zobaczmy do krzyżówki zielonej. Mamy tak, już widzę tutaj pierwszy wyraz park. Fajnie. Agora. Ona zblokuje. Etonograf. Rebus. S niestety nie było. Brukselka. S niestety nie było. Także chyba to wszystko. Także mamy tutaj jeden wyraz i mamy jeszcze jedną literkę. Także zobaczmy, co tutaj mamy. I tutaj mamy F, także no chyba to F nas tutaj nie zbawi. Chyba niestety tutaj nas nie poratuje. Tutaj w pierwszej krzyżówce nie mamy w ogóle F, w drugiej niebieskiej mamy tutaj dwa razy w słowie Mehofer. No ale to i tak nam nic tutaj to nie daje. I tutaj dalej już nie mamy. I w trzeciej krzyżówce mamy fach. No niestety cecha nie było. Fraszka. Czy mamy gdzieś jeszcze? No niestety nie. Także niestety krzyżóweczka jest przegrana, chociaż myślałem, że coś nam tutaj się utworzy. W bonusie było 10 zł. Szkoda, że nie udało się wygrać tego bonusu. Byłby chociaż zwrocik. A literki kontrolne mamy J. No właśnie, gdzie są te literki? Dobrze pochowane. JR, także niestety ta krzyżóweczka jest przegrana. Także teraz może zdrapiemy sobie te tańsze zdrapki. Tutaj mamy najtańszą zdrapkę VABANK. Tutaj oczywiście szukamy naszej liczby. Mamy tutaj dwunastkę, zdrapka z numerem pierwszym. I tutaj mamy tak 16, 18, 17, 13, 14 i 19. Także niestety zdrapka przegrana. Teraz zdrapiemy sobie zdrapkę Super 7. Premierka tej zdrapki naprawdę wyśmienicie poszła. Jeżeli ktoś nie widział, no to zapraszam do odcinka. Link znajdziecie w opisie pod filmikiem. Tutaj oczywiście szukamy siódemek, czarnej, niebieskiej. Mamy tak ósemkę, szóstkę, czwóreczkę, dwójkę, piątkę, trójkę i mamy tutaj siódemkę, także super. Mamy wygraną, zobaczmy, ile udało nam się wygrać. I mamy tutaj zwrocik, także pierwsza wygrana. Super. Teraz może zrobimy sobie owocową eksplozję z numerkiem 18. Także drapiemy. Mamy tak gruszkę. Gruszkę mamy tutaj. I również jeszcze mamy tutaj. Kolejny owoc figa. Dwa razy. 3, 4. Ok, kolejny owoc to truskawka. Truskawkę mamy u góry. Czy mamy gdzieś jeszcze? Mamy na samym dole. Także fajnie. Drapiemy dalej. Kolejny owoc to melon. Także meloniki mamy tutaj w grupce. Czy mamy gdzieś jeszcze? No chyba nie. Także drapiemy dalej. I teraz mamy banany. Także banany mamy tutaj poniżej również. Także zobaczymy, czy ta owocowa eksplozja nam jakąś wygraną przyniesie. Teraz mamy cytrynkę. Gra czwarta, siódma i ósma. Kolejny owoc to ananas. I tutaj mamy gra piąta, szósta, siódma, ósma i dziewiąta. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejny owoc karambo. Karambo mamy tutaj na dole. A jeszcze mamy tutaj w grze czwartej. Drapiemy dalej. Teraz mamy winogrono. Winogrono widzę dwa razy i to wszystko. Kolejny owoc to kiwi.
Czy mamy gdzieś jeszcze? No chyba niestety nie, także lecimy z kolejnym owocem. Tutaj mamy teraz awokado. I to wszystko. Kolejny owoc, jabłuszko. O i teraz by się przydało nam albo pomarańcza, albo kokos. Mamy wisienki i mamy linię, także super. Mamy tutaj w grze dziewiątej linię. Szukamy dalej, może jeszcze jakaś linia nam się utworzy. I ostatni owoc to borówka. No ale borówka niestety nam tutaj chyba nic nie zdziała. Arbuz nas tutaj blokuje, także pomarańczy nie było, kokosu również, arbuza również nie było, brzoskwinki również, także mamy tutaj jedną linię. Zobaczmy, czy będzie więcej, czy będzie coś więcej niż zwrocik. I mamy tutaj trójeczkę, także ta zdrapka nam się zwróciła. Literki powinny być DDD. No i widzę pierwszą literkę, drugą, także wszystko nam się tutaj zgadza. Także mamy tutaj kolejny zwrocik. Fajnie. Fajnie, że cokolwiek nam się zwraca. Teraz zdrapka za 5 zł. As, król, dama. Tutaj mamy króla. Tutaj oczywiście szukamy trzy takie same symbole, także drapiemy. Mamy tak koniczynkę, worek, wiśnia. Tutaj już w sumie, ale będę drapał do końca. Tutaj mamy gwiazdę, sztabkę, winogrono. Wszystkie różne. Później mamy plik, koniczynka, sztabka, czy też złoto. Gra czwarta, mamy kufer, korona, wiśnia, także nawet nam się tutaj nic nie dubluje. Kolejna gra, mamy koniczynkę, worek i worek. Gra szósta, dzwonek, śliwka i sejf. I gra siódma, jabłko, kufer i śliwka. Także niestety zdrapka przegrana. Literki, jak widzimy, różne. Także została nam ostatnia zdrapka, bonus 7. Także tej zdrapki jeszcze nie drapałem, także zobaczymy, może będzie ona szczęśliwa. Zdrapeczka z numerem 7. A nie, przepraszam, 8. Także mamy tutaj bonus 7. Także w tej zdrapce szukamy takiego pliku pieniędzy, że tak powiem, i wygrywamy przypisaną kwotę. Jeżeli znajdziemy siódemkę, to wygraną mnożymy razy 2, także szukamy tych siódemek. Tutaj mamy tak chmury, diament, ananas, perła, Cytryna, arbuz, plecak, słońce, korona, klips, gwiazda, kawa, biedronka, zegar, rower, podkowa, no coś tych wygranych tutaj nie widać. Następnie mamy wiśnię, palmę, piłkę i ostatnia szansa, karta, także niestety zdrapka chyba przegrana. A literki kontrolne, no niestety różne, także no taka mini premierka tej zdrapki nie wyszła nam. Nie mamy tutaj żadnej wygranej. Jeśli chodzi o dzisiejsze wygrane, no to troszeczkę mało. Tutaj mamy te zdrapeczki niestety przegrane, czyli jest ich tutaj 4. Dwie zdrapki wygrały i mamy tutaj zwrociki, czyli owocowa eksplozja 3 zł, super siódemka 2 zł, także mamy 5 zł z 31, także niestety w dalszym ciągu minus, taki spory, minus 26 zł, ale zobaczymy, może kolejne odcinki przyniosą nam fajną wygraną. Mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapeczce w górze pod filmikiem, subskrypcji. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!